Siemanko, widzę, witam was na kanale Gekon trzynaście. W dzisiejszym odcinku dowiecie się wszystko, co musisz wiedzieć na początku, mając gekona lamparciego. Na start myślę, że ten gad jest idealny na sam początek. Na przykład mojego gekona, moich doświadczeń, mam już go trzy lata, więc coś już o tym wiem. Jeżeli zastanawiasz się nad swoim pierwszym gadem, jak gad gekon lamparci to już jest taki, to spokojnie, w tym materiale się wszystko, co musisz wiedzieć. Opowiem o terrarium, karmieniu, suplementacji, oswajaniu i tym podobne. Więc zachęcam obejrzeć do końca i życzę Ci miłego oglądania. Główny bohater tego odcinka to jest mój gekon lamparci. No fachowo to nie jest gekon, tylko eublefar. Po prostu jest dużo łatwiej mówić na niego gekon lamparci, a to jest eublefar lamparci. Na ekranie macie prawidłowo pisemną nazwę, więc bez problemu i tak go można nazywać gekonem. Choć to wygląda na to, że to się trochę różni lekko od gekona pod względem budowy ogona yy, i że nie potrzebuje wilgotności takiej wysokiej. Ma inne łapki jak u gekona, które ma bardziej jakie pazurki do spinaczki po kamieniach i różnych tych gałęziach takich tego typu. A taki gekon ma takie łapki, które pozwalają mu się spinać na płaskich powierzchniach jak szyba. Mam go już około trzy lata, co ciekawe, trafił do mnie, gdy miał około rok, więc od razu był dorosłym gekonem, więc teraz na ten moment żyje już cztery lata w tym świecie. Dzięki temu od początku wiedziałem, jaki ma charakter i czego po nim się spodziewać. Czy gekon to dobry zwierzak na start? I teraz ważne pytanie, czy gekon to jest dobry? No moim zdaniem bez zawahania oczywiście, że tak. To jest taki najlepszy moim zdaniem gad na sam początek. Jest on spokojny, cichy, nie śmierdzi, nie hałasuje w nosy. Pomimo, że dużo się rusza w nosy, jest bardzo aktywny, no to bo to jest nocny zwierzak, to i tak, uwierzcie mi, go w ogóle nie słychać, a terrarium jest dosłownie obok mojego łóżka. Nie potrzebuję jakiejś tam super uwagi, bo to w końcu egzotyczne zwierzę. To bardziej jak do obserwacji, nie potrzebuje takiego noszenia na rękach. Oczywiście można go brać na ręce, ale nigdy na przymus. Spokojnie, po kolei, takimi, wiecie, spokojnymi ruchami on wam bez problemu wejdzie. Ale jak sobie śpi w tubie, sobie siedzi, to go nie wyciągacie, nie wypracie go w tej kryjówki. Taki bonus, taka ciekawostka, gekon kontra chomik. Jest nawet taka opinia, że gekon lamparci jest łatwiejszy w utrzymaniu niż chomik. I szczerze jestem tym pewny, że tak jest. Nie hałasuje, nie śmierdzi i jak, nie ucie- jak ci ucieknie, to nic ci nie zrobi. Tylko na, na jego niekorzyść bardziej to wychodzi. A jak ci chomik ucieknie, to masz słyszysz krzyki od twojej mamy, że ma dziurawe spodnie. Albo, albo tak, że są dziurawe, są kable poszarpane i to co teraz zrobić, nie? Jak on ci nic nie zrobi. Terrarium bez przesady.
Najważniejsze jest terrarium, ale od razu uspokajam, nie musi wyglądać tak jak z Instagrama czy różnych portalach, jak to lubią, robią ludzie tak naprawdę dziko, naturalnie. Ja używam podłoża papierowego, takich papierowych granulek. Nie jest to super ozdobne, ale jest to bezpieczne i, i to jest ważniejsze niż jak wygląda. Unikamy jakichś tam piasków, jakichś tam kołek z drewna, yy, to może gekon zjeść niechcący i zapchać jelita i po co nam takie niepotrzebne sytuacje. Najlepiej coś prostego, bezpieczniejszego. Dużo osób też używa takiej maty i to jest git. Gekon musi mieć kryjówki. Im bardziej ciasne i ciemne, tym lepiej. Od momentu, gdy włożyłem mu tę drewnianą tubę, to on praktycznie w niej zamieszkał. Wielu początkujących pilnuje. Mój gekon cały czas siedzi w jednej kryjówce. A prawda jest taka, że to oznacza, że znalazł sobie idealne miejsce i czuje się w nim po prostu najbezpieczniej. Gekony są nocne, on może wychodzić o drugiej, czwartej w nocy, a ty po prostu o tym nie wiesz. I to jest taka normalka, że więcej to jest ruchliwy przy waszym karmieniu, to on cały czas chodził, szukał nowego pożywienia i tak. Moim zdaniem i tak ta szczurka jest bardzo aktywna, więc nie jest tak źle. Temperatura i wilgotność. Gekon lamparci jest raczej sucholubny. Nie robimy wilgotnego terrarium i nie straszamy całe wszystkiego tak na maksa całego, to nie jest jego dobre. Ale i to jest ważne, musi mieć jedną taką wilgotną kryjówkę do linienia. Mam taką kryjówkę, gdzie na górze jest miejsce na wodę i w środku jest tak bardziej wilgotny, tak jakby trochę wchłania, czy coś w tym stylu, taka jakby wanienka, nie? I to wystarczy. Gekon sam wchodzi tam, kiedy tylko potrzebuję. Też ludzie robią takie coś, że mam osobny taki mały pojemnik otworem, yy, gdzie są takie gąbki pocinane i są po prostu wpryskiwane i jest tam po prostu wilgotny, on sobie tam po prostu wchodzi, albo taki mech, takie muszę tam poszperać, muszę po internecie, tam są niektóre tam przykłady. Karmienie. Jak to wygląda u mnie? Mój gekon jest dorosły i je raz w tygodniu. Tak, raz w tygodniu. Najchętniej zjada karaczany tureckie. Jest bardzo wybredny, bo on nic innego więcej tak się nie zje. I to około siedem sztuk. Czasem zje świerszcze, ale wyraźnie woli karaczany. Nie jest to żaden problem. Dorosłe gekony często jedzą rzadziej, ale konkretnie. Często w internecie, na YouTubie czy gdzie indziej każdy wam powie, że tak co trzy dni powinniście karmić takiego gekona. No ale gekon sobie sam po prostu na serio, on na serio sam ustala, i jak często chce jeść i ile. Na samym początku karmiłem go co dwa, co trzy dni i zjadał, ale mniejsze, mniej, czyli tak po trzy, cztery karaczany, aż w końcu po prostu nie zjadał mi w ogóle. Musiałem to po prostu co, co chwilę coraz przedłużać, przedłużać, aż w końcu, a w końcu się wydało, że raz w tygodniu tylko chciał jeść i tak namiętnie, jak widzisz, że on jest chętny, zjada, to dajesz kolejne, kolejne, aż w końcu będzie, nie będzie chciał, go tylko nie zapchać, kurczę, żeby nie przesadzić, że tam będzie tego dziesięć, nie, to chyba już jest tam przesada. Tak siedem raz w tygodniu, jeżeli tak jest, tak jest przy, akurat tak wam wyjdzie, to najlepiej chyba, ale każdy gekon jest inny, więc trzeba go obserwować, wszystko w swoim zakresie. Gekony młode dość często jedzą i to już jest pewne, będą jadły częściej, a dużo mniej, po dwa na przykład chyba. Y, suplementy, bez paniki, y, to suplementy są, których ja używam. Mam wapń z witaminą D, stosuję z głową, a witaminy daję y, rzadziej, nie co karmienie, bo tu jak używać tych witamin, no wsypujecie takiego pojemniczka, w tym wkładacie waszą, wasze ofiary, te karaczany tego wstrząsacie, one się oblepią od tego, tego i potem puszczacie gekonowi, on sobie je zjada razem z witaminami. Wapń często podaje się w miseczce, gdzie jest umieszczone w terrarium i on sobie, sobie jak będzie chciał, będzie poczuł, to sobie tam liźnie sobie coś tamtego, nie? To działa tak u mojego gekona, każdy powinien obserwować swojego, no znowu trzeba obserwować, nie? No każdy gekon jest inny. Linienie. Dorosły gekon linieje zwykle co kilka tygodni, często robi to w nocy i zjada skórę, więc nawet tego nie wiesz, kiedy to się wydarzyło. Lecz ja zauważam pod względem tym, że ma bardziej takie wyraziste kolory, jest taki bardziej ładniejszy. Jeśli nie ma resztek skóry na palcach, to jest ok, czyli wszystko jest poprawnie, tak jak powinno być. Młody czy dorosły gekon? Młode gekony są bardziej ruchliwe, ale też bardziej stresujące dla początkujących. Dorosły gekon, tak jak mój, jest spokojniejszy i przewidywalny. Dlatego uważam, że dorosły osobnik to jest bardzo dobry wybór na start. Warto zwrócić uwagę, że to zwierzę nie jest na chwilę. Żyje tak około y, ponad piętnaście lat. Zazwyczaj to jest piętnaście, ale przy takiej dobrej opiece, żadnych problemów, to często nawet jest ponad piętnaście. Żyje długo, on żyje normalnie jak pies, po prostu około jak psy. Skąd kupiłem gekona? Ja kupiłem swojego gekona w zoologicznym, ale kluczowe było to, że sprzedawca był pomocny i znał się na rzeczy. Mówi się, że zoologicznym najlepiej nie, bo to tak wiecie, leży ten gekon, jest tamten, ale jeżeli widzicie, że gekon wygląda dobrze, wiecie jak on ma wyglądać, że nie ma być taki wychudzony, zmęczony, osłabiały, to będzie wiadomo, że jak taki gekon będzie wyglądał. Ogon jak nie jest grubszy, nie ma takiej, takiej gru-, grubości po środku, to już jest źle, czyli już po prostu widać, że jest w środku karmiony albo ma pasożyta. Trzeba patrzeć na to, jaki jest właśnie sprzedawca oraz yy, Jak wygląda gekon, czy jest ruchliwy, nie, czy aktywny, czy reaguje. Więc to nie jest najlepsze, jakie jest miejsce. Najlepsze oczywiście jest hodowla. Też musi zwrócić uwagę, czy ten hodowca zna się. Jeśli ktoś odpowiada na wszystkie twoje pytania i nie wciska ci yy, tego gada na siłę, no to jest dobry znak, czyli po prostu wiecie, yy, jeżeli sprzedawca dba o to, aby na dobro zwierzęcia, a nie żeby zarobić, no to wtedy dacie idealne, idealne miejsce na kup, kupno takiego gada. Alternatywa: gekon orzęsiony na sam początek. Jeżeli ktoś nie chce gekona lamparciego, to świetną alternatywą jest gekon orzęsiony. Ma inne wymagania, lubi wilgotność, często je gotowe pokarmy, takie jakby papki, to jest takie macie proszki, gdzie po prostu mieszacie z wodą, rozdrabniacie i on sobie to liże. Raz owady, raz papka, ale też bardzo fajny na start. Zna, mam znajomych, którzy też go mają, polecają, więc teraz podsumowując, gekon to jest zwierzak dla każdego, ale jeśli lubisz obserwować, a nie ciągle dotykać, to może być strzał w dziesiątkę. Najważniejsze jest to, aby swojego gekona obserwować, a nie panikować na wszystkie takie tam niepotrzebne rzeczy. Jeśli masz pytania, śmiało pisz w komentarzach albo odezwij się na mnie na Instagrama, zostaw łapkę w górę, obserwację, będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że wam się podobał film. Zapraszam również na inne ciekawe odcinki, takie jak vlogi lub jakieś tam dokumentalne. Do zobaczenia w następnym odcinku.